Dzień dobry panie i panowie, dzisiaj jesteśmy razem, żeby zdrapać pięćdziesiąt zdrapek czas na premię, czyli calusieńki karnet i lecimy od razu na pierwszą zdrapkę. Nasze cyferki są dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć i trzynaście. Ok. Lecimy. zero trzy, trzydzieści, trzydzieści cztery, trzydzieści trzy i dwadzieścia siedem. Nic tutaj na nas nie ma. Później mamy dwadzieścia osiem, czternaście, dwadzieścia trzy, zero jeden i dwanaście. Pierwsza zdrapka jest przegrana. Lecimy od razu na następną. Tutaj nasze cyferki są dwadzieścia dwa, zero jeden, szesnaście, trzydzieści. Ok. Czyli mamy trzydzieści, szesnaście, zero osiem, dwadzieścia dwa. Co mamy? Mamy nasze dwadzieścia dwa tutaj i tutaj. Zobaczymy później, co się tam chowa specjalnego. Później zero trzy i mamy też zero jeden. Ok, super, mamy dwie cyferki, dwie liczby bardziej. trzydzieści jeden i dwadzieścia siedem. Ok, zobaczymy, co się chowa przed tutaj dwadzieścia dwa, pięć złotych i tutaj zero jeden, też pięć złotych, co wychodzi na dziesięć złotych za tą zdrapkę. Ok, lecimy na następną. Trzecia zdrapka i zaczynamy od trzydzieści, dwadzieścia siedem, szesnaście i dwadzieścia osiem. Ok, let's go. Mamy trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, zero jeden, dwanaście i czternaście. Nic na nas tutaj nie ma, czyli możemy lecieć dalej. Później mamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, siedemnaście, zero sześć i jedenaście. Tutaj nic na nas nie ma. Ok. Op, lecimy od razu na następną zdrapkę. Op, tutaj mamy dwadzieścia dziewięć, zero dwa, dwadzieścia sześć i zero cztery. I nasze cyferki są zero, dwadzieścia cztery, przepraszam, zero jeden, zero dziewięć, dwanaście i trzydzieści jeden. Ok, nic na nas nie ma. Później mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, zero trzy, osiemnaście i dwadzieścia siedem. Tutaj też na tej nic na nas nie czeka. Ok, możemy lecieć dalej. Tutaj wygrane liczby są dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, zero osiem i dwadzieścia osiem. Let's go. Mamy zero dziewięć, siedemnaście, czternaście, dwadzieścia dziewięć i dwanaście. Nie, nic na nas.
Pod spodem jest dwadzieścia dwa, tak, dwadzieścia cztery, jedenaście, dziewiętnaście i dwadzieścia osiem. Co mamy na ostatnią cyferkę tutaj? dwadzieścia osiem i dwadzieścia osiem. Patrzymy, co się chowa pod spodem i to będzie dyszka, dziesięć złotych za tą zdrapkę. Ok, ok, super. Możemy lecieć od razu na następną. Mam nadzieję, że będzie więcej takich wygranych zdrapek dzisiaj, bo mamy do zdrapania. Mamy pięćdziesiąt zdrapek w tym karnecie. To jest dosyć dużo szans i dużo zdrapek. siedemnaście, dwadzieścia cztery, czternaście i szesnaście. Lecimy. dziewiętnaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć, zero dwa i dwunastka. Ok, na razie nic. O, przepraszam, poślizgło mi się. dwadzieścia osiem, szesnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy i dwadzieścia jeden. Ta, moi koledzy, jest przegrana. Lecimy na następną. Pyk. Mamy trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, czternaście i dziewiętnaście. Ok, let's go, lecimy. dwanaście, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć i siedemnaście. Ok, lecimy pod spód. osiemnaście, szesnaście, trzydzieści jeden, trzynaście i trzydzieści cztery. Ok, nic na nas nie ma. Tutaj możemy robić następną od razu. Tutaj w tej zdrapce mamy zero trzy, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem i jedenaście. Ok. Nasze cyferki są trzydzieści, dwadzieścia jeden, zero dwa, dwadzieścia cztery i czternaście, czyli nic, nic na nas tutaj nie interesuje. zero cztery, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy i zero dziewięć. Tutaj też, jak widzicie, nic nie mamy, czyli zamawiam od razu następną. I lecimy. Tutaj mamy dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, siedemnaście i zero jeden. Ok. Nasze cyferki są trzydzieści trzy, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, zero dwa i dwadzieścia dziewięć. Ok. Później mamy trzydzieści cztery, zero trzy, dziewiętnaście i dwadzieścia trzy i osiemnaście, tak. Ale nic na nas tutaj nie ma. Lecimy od razu na następną, moi kochani koledzy. Ok, dziewiętnaście, zero dwa, trzydzieści sześć i trzydzieści. Ok, zaczynamy. trzydzieści dwa mamy, trzydzieści cztery, czternaście, osiemnaście i zero jeden. Ok, lecimy pod spód.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, siedemnaście, zero trzy i trzydzieści jeden. Co nie mamy? Nie mamy, nie mamy naszych cyferek. Czyli od razu na następną. Mam nadzieję, że w tej coś będzie. I tutaj liczby są zero jeden, osiemnaście, zero dziewięć i trzydzieści. Ok. Zaczynamy od trzydzieści jeden, tak, tak. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, zero trzy i dwadzieścia osiem. Lecimy pod spód. trzydzieści cztery, czternaście, dziewiętnaście, jedenaście i trzydzieści pięć. Tutaj też nic na nas jeszcze nie ma. Zamawiam następną i lecimy. zero cztery, trzydzieści, szesnaście i zero osiem. Czyli tutaj nasze cyferki są czternaście, dwadzieścia osiem, zero, zero sześć, siedemnaście i trzydzieści jeden. Nic, pod spodem mamy zero dziewięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery i dziewiętnaście. Cały czas nic, moi kochani, czyli lecimy na następną zdrapkę od razu. Tutaj mamy dwadzieścia dwa, zero sześć, dwanaście i dziewiętnaście. Ok, lecimy. Nasze cyferki są trzydzieści pięć, dwadzieścia trzy, jedenaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia sześć. Nic na nas, lecimy pod spód. Mamy zero trzy, tak, tak, dwadzieścia cztery, zero cztery, osiemnaście i trzydzieści cztery. Cały czas nic. Już trochę lekko im idzie. Na początku było fajnie, a teraz już nic nie widać. Nic nie widać. Mam nadzieję, że szybko wrócą nasze wyniki, dobre wyniki. dwadzieścia sześć, zero cztery, trzydzieści pięć i trzynaście. Ok. Mamy dwadzieścia jeden, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, zero trzy i zero dziewięć. Nic. Później mamy trzydzieści sześć, jedenaście, zero osiem, dwadzieścia osiem i zero dwa. Lecimy od razu na następną, bo tutaj nic nie było. Ok. Na następnej mamy czternaście, trzydzieści cztery, trzydzieści i dziewiętnaście. Ok, let's go. Zaczynamy od dwadzieścia jeden, osiemnaście, zero osiem, dwanaście i dwadzieścia sześć, czyli nic na nas. I później mamy, nie, nie mamy jedenaście, trzydzieści dwa, jedenaście, trzydzieści jeden, zero dziewięć i trzynaście. Z tego co widzicie, ja też nic, nic, nic. Czyli możemy od razu lecieć na następną.
Tutaj mamy trzydzieści jeden, szesnaście, zero dwa i trzydzieści. zero cztery, trzydzieści dwa, trzynaście, zero jeden i siedemnaście. Ok, lecimy dalej. dwadzieścia osiem, osiemnaście, dwanaście, trzydzieści cztery i dwadzieścia siedem, co nie mamy. Nie mamy, nie mamy. Lecimy na następną. Mam nadzieję, że za niedługo coś wygramy, bo już kilka zdrapek nie mieliśmy nic, nawet kilkanaście zdrapek, ale jeszcze nam zostało, jeszcze na połowie nie jesteśmy. Tutaj trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, trzydzieści pięć i zero trzy. Ok, lecimy. trzydzieści trzy, trzydzieści, e, zero dwa, przepraszam, dziewiętnaście, trzydzieści dwa i trzydzieści cztery. Żadnej naszej trzydziestki nie ma tutaj. zero dziewięć, e, zero osiem, zero dziewięć, czternaście, trzydzieści i zero cztery. Cały czas nic, moi drodzy. Zamawiam następną zdrapkę. Czyli na następną mamy trzydzieści trzy, zero siedem, dwadzieścia siedem i zero cztery. Ok. trzydzieści cztery, trzynaście, dziewiętnaście, zero cztery. Co mamy? Mamy nasze zero cztery tutaj, tak, tak. To super, super. Zobaczymy później, co się chowa tam. trzydzieści, trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć i jedenaście. Ok, nic więcej nie mamy. Zobaczymy, co się chowa pod naszą czwórką. I to będzie, gdzie tu? pięć złotych. pięć złotych za tą zdrapkę. Dziękujemy bardzo. I ja zamawiam następną. Ok, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy i osiemnaście. Ok. Zaczynamy od siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, zero cztery i dwadzieścia sześć. Na razie nic. Później mamy dwadzieścia dwa, zero jeden, trzydzieści jeden, zero trzy i szesnaście. Ok, ta zdrapka jest przegrana po prostu, nic tutaj nie widzę. Ok, let's go. Tutaj mamy jedenastkę, zero osiem, trzydzieści i dziewiętnaście. Ok. dwadzieścia pięć, dwanaście, dziewiętnaście, zero siedem i dwadzieścia dwa. Pod spodem zero sześć. O, mamy znaczek nasz mały. O, przepraszam, złapałem tutaj. Już widać, że to jest marne pięć złotych, ale nie mówimy nie. Nasz mały logo, nasz klips. I na końcu mamy trzydzieści pięć zero trzy. Ok, mamy pięć złotych na tą zdrapce. Dziękujemy bardzo. I ja po prostu Wam wkładam następną. Ok.
Na tej mamy szesnaście, zero jeden, trzydzieści pięć i siedemnaście. Ok. To lecimy. Zaczynamy od osiemnaście, trzydzieści sześć, zero siedem, dwadzieścia cztery i dwadzieścia osiem. Co nie mamy? Później pod spodem mamy zero dwa, zero osiem, czternaście, trzydzieści trzy i dziewiętnaście. Tutaj nic nie mamy, moi drodzy. Lecimy na następną od razu. Nie to, że nie mamy czasu, ale mam dużo do zdrapania jeszcze. To będziemy lecieć. Tutaj mamy dwadzieścia sześć, zero cztery, czternaście i zero trzy. Ok. szesnaście, czternaście, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć i trzydzieści. Pod spodem patrzymy. Mamy zero sześć, trzydzieści sześć, zero dwa, dwadzieścia cztery i zero jeden. Nic nie mamy na nas tutaj, czyli idziemy dalej po prostu. Tutaj mamy trzydzieści pięć, czternaście, zero siedem i osiemnaście. Ok. Zaczynamy od dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, zero dziewięć, trzydzieści sześć i siedemnaście. Robimy pod spód, nic nie było u góry. Tutaj mamy dziewiętnaście, szesnaście, zero osiem, trzydzieści i dwadzieścia sześć. Ta też, moi drodzy, przegrana jest. Lecimy od razu na następną. Tak. Tutaj wygrane cyferki są dwanaście, trzydzieści pięć, zero osiem i osiemnaście. Ok, let's go. zero cztery, zero dziewięć, zero siedem, siedemnaście i trzynaście. Pod spodem dziewiętnaście, trzydzieści trzy, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery i trzydzieści. Same trzydziestki, jak nie mamy na wygranych, to nic nie mieliśmy. Ok, następna. Następna zaczyna się od dwadzieścia sześć, trzynaście, szesnaście i trzydzieści dwa na wygrane cyferki. I my mamy osiemnaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery i dwadzieścia jeden. Ok. Pod spodem mamy czternaście, trzydzieści, zero siedem, jedenaście i dwadzieścia siedem, co nie mamy. Mamy sześć, ale nie siedem. Ok. Następna. Op, ślizga się, <laughs> tą zdrapkę się ślizgają. Ok, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy i osiemnaście. zero dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, czternaście i dwadzieścia cztery. Drapiemy pod spodem. dwadzieścia siedem, dwadzieścia pięć, dziewiętnaście, trzynaście i trzydzieści cztery. Cały czas nic, moi drodzy, czyli drapiemy następną.
zero osiem, czternaście, trzydzieści jeden i trzydzieści sześć. No okej. szesnaście, trzynaście, zero cztery, dwanaście i trzydzieści pięć, co nie mamy, czyli drapiemy tutaj. Tutaj mamy zero sześć, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, zero siedem i trzydzieści. Co nie mamy? Nie mamy, nie mamy nic. Wkładam Wam następną od razu i drapiemy. I drapiemy. dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery i trzynaście. Ok, zero trzy, trzydzieści sześć, zero cztery, dwadzieścia jeden i dwadzieścia trzy. Nic na nas tutaj nie ma. Później mamy dwanaście, jedenaście, czternaście, dwadzieścia pięć i trzydzieści trzy. Cały czas nic, nic, nic. Czyli od razu Wam wkładam następną, moi drodzy. Op. Na tej tutaj mamy czternaście, dwadzieścia dziewięć, zero dziewięć i jedenaście. Ok, czyli zaczynamy. O, mamy tutaj nasz mały logo, ok, zobaczymy później. Tutaj dwadzieścia cztery nie, trzydzieści sześć, dwadzieścia siedem, dwanaście. Op, nie mamy nic, to znaczy oprócz naszego logo. Pod spodem trzydzieści pięć, zero siedem, dwadzieścia osiem, szesnaście i trzydzieści. Jeszcze raz. Ok, patrzymy, co się chowa pod naszym małym logo i to będzie pięć złotówek. Ok, pięć złotych za tą zdrapkę. Możemy lecieć dalej po prostu. Op, ok. trzydzieści cztery, zero dwa, trzydzieści i dwanaście. Ok. czternaście mamy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, siedemnaście i trzydzieści dwa, co nie mamy. Czyli możemy drapać pod spodem. Pod spodem mamy zero jeden, zero cztery, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem i jedenaście, co nie widzę na górze. Czyli następną poproszę. Zaczyna się na dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, czternaście i zero osiem. Ok. Lecimy. Op. O, mamy dwadzieścia jeden tutaj od razu, co widzicie. I lecimy dalej, zobaczymy na końcu trzydzieści sześć, zero sześć, szesnaście i trzynaście, co nie mamy. Drapiemy pod spodem. dwadzieścia osiem, trzydzieści, dwanaście i mamy jeszcze jeden logo i siedemnaście. Mamy dwadzieścia jeden i nasz ulubiony logo tutaj w tej zdrapce. Patrzymy pod spodem. pięć złotych i pięć złotych, co wychodzi na dziesięć złotych za tą zdrapkę. Okej, moi drodzy, lecimy da- o, spadło mi. Lecimy dalej. Pyk.
Tutaj mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści i dwadzieścia pięć. Ok, lecimy. trzydzieści, dwadzieścia, o, mamy trzydzieści tutaj, no nie widziałem. Ok, zobaczymy na końcu, co się chowa. dwanaście, trzydzieści cztery i zero dwa. trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści trzy, co nie mamy. Ok, zobaczymy, co się chowa pod trzydziestką tutaj i to pięć złotych, moi drodzy. pięć złotych też za tą zdrapkę. Chowamy ją tutaj i lecimy na następną. Ok. dwadzieścia trzy, trzydzieści trzy, dziewiętnaście i czternaście. Lecimy. siedemnaście, dwadzieścia sześć, zero siedem, szesnaście i zero trzy. Co nie mamy, czyli drapiemy pod spodem. I pod spodem się chowa trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, zero cztery, trzydzieści i cztery i trzynaście, przepraszam. Nie mamy naszych cyferek, czyli możemy lecieć dalej. zero siedem, dwadzieścia jeden, trzy, dwadzieścia cztery i trzynaście. Ok, let's go. dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, zero sześć i dziewiętnaście. Spadamy na dół. O, mamy nasz ulubiony logo, ósemka. dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć i trzynaście, co też mamy tutaj. Mamy dwie, dwie liczby do... No nie dwie liczby, ale jedna liczba i jedno logo. Ok, już patrzymy, co się chowa tutaj. Piątka i, i dziesiątka. Ok, piętnaście złotych za, za tą zdrapkę. To ją chowam tutaj i od razu lecimy na następną. piętnaście to już zaczyna być trochę lepiej. To fajnie, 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 cieszę się. Później mamy trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dwanaście i zero siedem. Ok. trzydzieści pięć, trzynaście, zero sześć, zero dwa i, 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 i jedenaście. Ok. Pod spodem mamy trzydzieści cztery, zero cztery, trzydzieści jeden, czternaście i zero dziewięć, co nie będziemy mieć nic. Ok. Następna, voila. Ok, dwadzieścia dwa, dwadzieścia, trzydzieści trzy i trzydzieści. Ok, zaczynamy. Zaczynamy od siedemnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia cztery, trzydzieści cztery i dwadzieścia osiem. Co nie mamy? Drapiemy pod spodem. trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden, zero sześć, dwadzieścia dziewięć i ósemka. Co nie będziemy mieć. Ok, lecimy na następną.
Już robiliśmy ponad, ponad połowę. Zostało nam mniej niż połowa już i na razie nic takiego wielkiego nie mieliśmy. Nawet nie jakieś pięć dyszek, co było na jednej zdrapce, to dosyć lekko na razie. trzydzieści cztery, szesnaście, trzydzieści sześć i siedemnaście. Ok, lecimy. dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, osiemnaście, trzydzieści jeden i trzydzieści pięć, co nie będziemy mieć. I na dole mamy czternaście, dwadzieścia trzy, trzydzieści dwa, dwanaście i dwadzieścia cztery, co nie będziemy też mieć. Ok, przedstawiam Wam następną bardzo nową zdrapkę. Co zaczynamy od razu. I na tej mamy zero, dwa, dwadzieścia pięć, trzydzieści i jedenaście. Ok. dwadzieścia dziewięć, dwanaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy i dwadzieścia siedem. Co nie będziemy mieć? Chyba nie, nie mamy nic. I na dole mamy dwadzieścia sześć, szesnaście, czternaście, siedem, trzynaście, przepraszam, i zero, jeden, co też nie będziemy mieć. Przegrana zdrapka. I już jest nowa tutaj. Na tej mamy trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa i zero cztery. Ok. Zaczynamy od trzydzieści sześć, zero trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia siedem i trzydzieści pięć. Nic na nas. Yy, szesnaście, jedenaście, zero sześć, trzydzieści jeden i trzydzieści. Cały czas nic, moi drodzy. Ok. trzydzieści trzy, osiemnaście, zero jeden i dwadzieścia dziewięć. Zaczynamy. trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, zero cztery i zero trzy. I pod spodem mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści pięć, szesnaście, zero dziewięć i siedemnaście, co nie będziemy mieć. Ok, nic na tej zdrapce. Następne już jest. Mam nadzieję, że nam da dużo kasy. Dużo, dużo, dużo. Ma dwadzieścia jeden, jedenaście, dwadzieścia pięć i dwadzieścia dziewięć. Ok. dwadzieścia dwa, szesnaście, trzydzieści cztery, siedemnaście i dwadzieścia trzy. I pod spodem mamy dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, dwanaście, zero dziewięć i czternaście, co nie mamy jeszcze. Nie mamy, nie mamy nic. Ok, następna co nam da? Nam da dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, zero trzy i dwadzieścia osiem. Ok. Zaczynamy od trzynaście, zero siedem, zero cztery, trzydzieści cztery i zero dwa, co nie będziemy mieć. Może pod spodem coś nam się skapnie. dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, szesnaście, zero jeden i jeszcze raz ta siedemnastka, co nie mamy u góry. Ok, nic nam nie dała ta też. Lecimy na następną.
Już prawie mamy koniec tego naszego karnetu i nic specjalnego w tym nie było, wam powiem, ale jeszcze nie jest koniec, to mam jeszcze nadzieję. dwadzieścia cztery, szesnaście, trzynaście i zero sześć, ok. No właśnie, mam jeszcze nadzieję, mamy nasz ulubiony klips tutaj, logo trzydzieści cztery, siedemnaście, dwanaście i dwadzieścia pięć na tej dro-, na tej linii. Pod spodem mamy jedenaście, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści i zero cztery. Ok, nie mamy żadnej cyferki, ale mamy nasz logo tutaj, co chowa pięć złotych. I to będzie pięć złotych za tą zdrapkę, moi drodzy. Ja wam przedstawiam od razu jeszcze jedną. Następną, opowiem, bo to nie jest jeszcze ostatnia. jedenaście, osiemnaście, dwadzieścia pięć i siedemnaście. Czyli mamy, zaczynamy od trzynaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści trzy, dwadzieścia osiem i dziewiętnaście, co nie mamy. Pod spodem mamy zero cztery, zero dziewięć, dwadzieścia cztery, szesnaście i dwadzieścia trzy. Nie będziemy nic mieć teraz do zdrapce, moi drodzy. To znaczy, że lecimy na następną od razu, co nam chowa dwadzieścia siedem, zero dwa, trzydzieści pięć i czternaście. Ok, zaczynamy. trzydzieści dwa, dwadzieścia dziewięć, zero jeden, dwadzieścia sześć i siedemnaście, co nie mamy, drapiemy pod spodem. dwanaście, zero trzy, zero osiem, zero siedem i na końcówce trzydzieści trzy, to co też nie będziemy mieć, moi drodzy. Następne jest tutaj, co nam chowa szesnaście, zero siedem, jedenaście i trzydzieści cztery. Ok. zero siedem, siedemnaście, a mamy zero siedem tutaj, ok. siedemnaście później, zobaczymy na końcu, co się chowa. dwadzieścia siedem i dwadzieścia dwa, ok. Pod spodem mamy trzydzieści cztery, co też mamy tutaj i tutaj, ok. zero dziewięć, super. I jedenastkę też mamy, ok. Jeszcze jedną poproszę. Nie, ale już trzy to bardzo dobrze. Jeszcze nie mieliśmy trzech wyników w tej, w tym całym karnecie. Ok, patrzymy na jedenastkę. pięć złotych, trzydzieści cztery, pięć złotych i tutaj zero siedem, pięć złotych. Co wychodzi na piętnaście złotych, moi drodzy koledzy i koleżanki. Ok, patrzę tylko ile nam zostało. Ok. Po tej zdrapce jeszcze trzy, moi drodzy, to mam nadzieję, że jeszcze trochę będziemy mieć. Coś nam się jeszcze włoży do portfela. dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery, zero trzy i piętnaście, i dwadzieścia pięć, przepraszam. dwadzieścia, osiemnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia dziewięć i zero jeden, co nie będziemy mieć. Drapiemy pod spodem. trzydzieści pięć, trzynaście, dwadzieścia dwa, zero siedem i zero cztery, co nie będziemy mieć. Ok, przegrana zdrapka. Wkładam następną.
Następna nam da czternaście, trzynaście, dwadzieścia trzy i jedenaście. Ok. Możemy zaczynać. trzydzieści sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwanaście, osiemnaście. Nic na nas. I pod spodem mamy trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, szesnaście, zero dziewięć i dwadzieścia cztery, co też nie będziemy mieć. Przegrana gra, ok. Przedostatnia, przedostatnia zdrapka, tak, <laughs> przepraszam, już mi się mylą wszystkie słowa. zero osiem, zero dwa, trzynaście i zero sześć, ok. No, jedenaście, dwadzieścia siedem, zero trzy, trzydzieści i zero cztery, ok. trzydzieści sześć, zero siedem, zero jeden, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia dwa, co nie będziemy mieć, moi drodzy, czyli wkładam Wam naszą ostatnią zdrapkę z tego calusieńkiego karnetu Kasa na premię. Mam nadzieję, że jak na ostatnią czas nam da. Poproszę ją bardzo, bardzo dużo, bo mieliśmy trochę, ale nie aż tak zbyt dużo. Mamy jedenaście, dwadzieścia siedem, osiemnaście i zero osiem. Ok. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, trzynaście, trzydzieści sześć i, e, dwadzieścia osiem, tak. I na koniec mamy zero cztery, dwadzieścia pięć, zero dziewięć, szesnaście i dziewiętnaście, co nie będziemy mieć. Ok, to ta ostatnia już przegrana, moi drodzy. Mam nadzieję, że wideo Wam się podobało. Jutro, tak jak zawsze, jesteśmy na nowym karnecie, nową zdrapkę i no, ja Wam mówię po prostu do jutra, miłego wieczoru albo dnia, zależy o której oglądacie to. Ja Wam mówię do jutra i bye bye.